Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Jezusa Chrystusa, na czasy ostateczne. Mój umiłowany ludu, moje miłosierdzie przychodzi szukając was, abyście nie zagubili się pozostawiając na boku moje słowo i jego wyjaśnienie. W tej chwili konieczne jest, abym was pouczył, przypominając wam prawdę, abyście nie zaprzeczali temu, co jest niezaprzeczalne. Nie chcę, żebyście się pogubili, wierząc, że diabeł nie istnieje i z tego powodu pogrążając się w grzechu i uznając moje miłosierdzie za oczywiste. Piekło jest wieczne. Wybór piekła jest szczególny, osobisty, każdy będzie miał to, o co prosił. Grzesznik nie znajduje się przed ogniem wiecznym tylko dlatego. Przyczyną jest to, że za życia odrzucił pokutę i wzgardził moim miłosierdziem. Eucharystia jest życiem i centrum mojego Kościoła, ja daję siebie w moim ciele, duszy i boskości, aby wszystkie moje dzieci szukały mnie i otrzymywały ze mnie pokarm odpowiednio przygotowany. Szacunek okazywany mojemu ciału i mojej krwi ze strony moich kapłanów będzie powodem do prześladowań. Człowiek światowy nie szanuje mojej boskiej obecności. Moja miłość jest miłosierdziem dla każdego z moich dzieci. Miłość moja nie jest ślepa, jest nieskończenie miłosierna, dlatego nieustannie daję wam możliwości, abyście po należytej skrusze za każdą popełnioną winę, czynili i zachowywali odpowiednią korektę za każdy grzech. Człowiek, który popadł w grzech, może swobodnie poprawić swoją winę i powrócić, aby być przede mną nieskalanym. Nie tak jest z tymi, którzy nie żałują lub nie wierzą mocno, gardząc naszym boskim prawem. Mój ukochany ludu, rzeczywistość miejsca ognia jest niepodważalna, podobnie jak niebo dla tych, którzy odkładają na bok ludzkie ego i rezygnują z niego, abym był w nich wszystkim. Dzieci, miłosierdzie moje nie niszczy sprawiedliwości mojej, przeciwnie, miłosierdzie moje osiąga swą pełnię, gdy uspokaja sąd mój. Dzieci, ratujcie swoją duszę. Nie traćcie duszy fałszywymi analogiami, które chcą w was wpoić moderniści. Bądźcie istotami pokoju, nie narzucajcie się siłą, ale świadectwem, że ja w was mieszkam. Musicie iść naprzód duchowo, aby zło was nie ogarnęło.
Musicie opanować ludzkie ego, aby służyło ono dobru waszemu i waszych braci. Mój umiłowany ludu, moja miłość i moja sprawiedliwość są tajemnicą dla ludzkości, tak bardzo, że jest zbyt wiele osób, które w tej chwili przywołują mnie, aby powiedzieć mojemu ludowi to, co nie jest moją prawdą. Dobrze wiecie, że sygnały są liczne, ale człowiek ich nie widzi, bo nie wierzy i nie czeka. Niegodziwość, w której żyje, sprawia, że bezbożni nie widzą znaków, które dopuszczam. Mój umiłowany ludu, będziecie cierpieć z powodu nieodwracalnego niedoboru zasobów naturalnych, będziecie cierpieć na całej ziemi, ponieważ cała gospodarka zatrzyma się z powodu planu opracowanego dawno, dawno temu przez grupy, które poprzedzają Antychrysta. Będziecie zdezorientowani przez tych, którzy nazywają siebie Chrystusem, a mój Kościół zostanie zagubiony i dojdzie do schizmy. Dla człowieka posiadanie pieniędzy jest tym, co utrzymuje go w przywiązaniu do świata i daje mu status. Dzieci, w parafiach będą sporządzane listy z nazwiskami moich wiernych, aby ich prześladować i wydać masonerii, a z kolei sprzymierzeńcom Antychrysta, którzy poddadzą ich bezlitosnym torturom w celu zmuszenia ich do wyrzeczenia się wiary. Na moje dzieci będą polować, aby wszczepić im mikrochip, jak zapowiedziałem wam kilka lat temu. Duża część ludzkości straciła bojaźń przede mną, będą ubolewać nad okrucieństwami wobec moich dzieci. Ci, którzy oddali się diabłu, w tej chwili są spragnieni krwi, znaku życia. Umiłowani, osłabiona w swoich wnętrznościach ziemia otwiera się, uskoki, które sięgają powierzchni ziemi wibrują, powodując silne trzęsienia ziemi, których fale dotykają skrajnych punktów ziemi. Módlcie się, umiłowane dzieci, pamiętajcie, że geografia ziemi będzie się zmieniać. Mój ukochany ludu, zorza polarna będzie widoczna na całej ziemi, te efekty będą znakami dla ludzi o zmianie osi ziemi i ruchu osi ziemi. Mój ukochany ludu, wzburzenie społeczne jest niekontrolowane przez człowieka, brak kontroli wraz z nieważnością wartości i niedoborem artykułów spożywczych doprowadza kilka krajów do rozpaczy.
Niektórzy z niecierpliwością czekają na spełnienie objawień mojej matki w Fatimie, aby podważyć to, o co ona naprawdę prosiła mój Kościół. Kocham i czekam, czekam i kocham. Mój ludu, nie tylko ziemia przyspieszyła swoje zmiany, moje dzieci oddzieliły się ode mnie, obejmując to, co daje im większą wygodę, pomijając zasady naszego boskiego prawa i ciągnąc za sobą własne nieszczęście. Mój ukochany ludu, musisz nadal się modlić, modlitwa z serca dociera do naszego tronu, a my nie jesteśmy obojętni na ziemię. Módlcie się mając pełną świadomość, że każde słowo jest zjednoczeniem z naszą Trójcą Świętą i z naszą Najświętszą Matką. Proście o ochronę towarzyszy podróży i wstawiennictwo świętych. Módlcie się z serca, rozumując każde słowo, tak abyście głęboko rozważali każde słowo zamiast powtarzać je bez sensu. Musicie mnie poznać. Zapominacie o mnie, aby związać się z tym, co ziemskie, z tym, co światowe, szukacie złych uczuć nękanych kłamstwami, bo jesteście pod jarzmem macek zła. Wzywam was do mojej miłości i do bycia odbiciem tej mojej miłości. W tej chwili człowiek musi poszerzyć swoją wiedzę o mnie, aby nie ograniczać mojej mocy w nim. Ja daję wam siebie na tyle, na ile wy mi pozwalacie. Zalewam was wielkością i mocą mojej miłości, aby mądrość nie była przywiązana do ziemi, lecz wyniesiona przez mojego Ducha Świętego. Nie rozpaczajcie, nie opuszczę was wobec siły i wielkiego zła, które przyjdzie. Nie zapominajcie, że ja was chronię i zachowuję, moje anielskie legiony pozostają u waszego boku, aby was pocieszyć. Musicie być mądrzy duchowo, abyście rozeznawali i nie dali się zwieść złu. Kochajcie mnie, waszego króla, bo król kocha i broni swego ludu. Kochajcie moją matkę. Ona jest ochroną i schronieniem dla każdego z tych, którzy są moi. Przyjmijcie moje błogosławieństwo w imię Ojca, w imię moje i w imię mojego Ducha Świętego. Amen.